Hej, witam was, tutaj Mikołaj i dzisiaj przedstawię kolejną grę o nazwie Ghost Recon Online. Jest to gra FPS z elementami strategii. Gramy tutaj trzema klasami: Recon, czyli snajper, taki zwiad, on się posługuje snajperkami i pół tymi machine gunami, submachine gunami. Specjalist, light machine gun to są te takie działka rozstawiane. I shotgun i assault, czyli taki szturmowiec. On posiada w arsenale shotgun i karabin. Każda klasa ma swoje umiejętności, które się dostaje na level drugim i ósmym. Tutaj jest jakaś szturmowiec ma tarczę, jakiś hit na drugim levelu. Snajper ma Oracle, to jest taki radar i Cloak to jest niewidzialność. No i specjalist ma, a nie mam zielonego pojęcia, co on ma. <laughs> Ale okej. Więc Recon i Assault to były te dwie klasy, które najbardziej mi przypadły do gustu. Wybiorę tutaj Assault. Oczywiście możemy zmieniać sobie klasy przed rozgrywką, więc jest ok. I tak, mamy standardowy ekwipunek, czyli inventory, customize your character, never mind. Tutaj mamy po prawej nasz profil, tak jakby, czyli awatar, nick, RP to jest ta waluta w tej grze, to pewnie są recon points, jak zgaduję, achievement points i ghost coins, czyli to są jakieś tam do kupienia. Mamy tutaj lobby jakieś, public. No okej. Przejdźmy od razu już do. Aha, co jeszcze? Mamy system Daily Challenges, czyli dziennych wyzwań. I mamy Solo Challenge i Fire Team Challenge. Fire Team Challenge to są takie wyzwania, które musimy z drużyną zrobić, a Solo Challenge to są wyzwania, które możemy zrobić sami. Tutaj mamy reward, czyli naszą nagrodę, którą dostajemy, expires in, czyli ile mamy czasu do wykonania tego zadania, i requirements, czyli co musimy zrobić, żeby po prostu wykonać to zadanie. Complete three rounds with assault class, czyli musimy ukończyć trzy rozgrywki z klasą assault, czyli tą, którą wybrałem na początku. No weźmy to. Myślę, że trzy rozgrywki zdążymy zagrać.
Ok, przejdźmy do gry. Mamy tutaj match lobby. Klikniemy start. Trochę nam będzie wyszukiwało. Ja przerwę po prostu to i jak znajdzie nam drużynę i resztę, to włączę nagrywanie. No, siemka, jesteśmy już w rozgrywce. Gram właśnie assaultem. Tak wygląda gra. Mam ustawienia low, żeby się nie zacinało, więc niektóre tekstury mogą być niewyraźne, ale uwierzcie, że na wysokich ustawieniach gra naprawdę jest prześwietna. Biegnąc sprintem możemy się rzucić do leżenia, możemy przejść do kucania i do pozycji stojącej. Biegnąc także możemy się też tak ślizgnąć na kolanach i wstać od razu. O, akurat tutaj się już skończyła rozgrywka i wygraliśmy. Nie zdążyłem wszystkiego opowiedzieć, ale z tego, co zauważyliście, jest to gra w trzeciej osobie. Więcej nie mogę wam teraz powiedzieć, bo po prostu nie mam jak pokazać. Zobaczę, za ile się załaduje następna rozgrywka i... Aha. Kolejna rzecz. Mamy coś takiego, że po prostu pierwszą rozgrywkę, którą wygramy dziennie, to dostajemy 300 punktów za nią, czyli taka pierwsza wygrana dnia. Okej. Tutaj nam znowu będzie wyszukiwało mecz, więc ja to przewinę. W ogóle jeszcze przed rozgrywką kupiłem sobie nowy pistolet. Nie jest on jakiś tam super świetny, ale na pewno lepszy niż ten, co miałem. Dobra, to więc kolejne cięcie. Okej, zaczęła się już rozgrywka, to mogą być na początku ścinki jakieś. Tak wygląda plansza, na której gramy. I to jest rozgrywka, tak jak w CS-ie, na przykład na niektórych serwerach zaczynamy. Zależy, że... O, jest. Mamy bardzo ciekawy w Ghost Reconie system coveru, no, trzymania się, po prostu osłaniania się, o. Możemy praktycznie zasłonić się za każdą pionową taką ścianą. Tutaj możemy kucnąć i stać. No możemy się też w ogóle położyć, tylko że wtedy wystają nam nogi, więc to jest jakieś średnie rozwiązanie. Ok, tak wygląda mapka nasza. Widzimy tutaj punkty do przejęcia, nasz ekwipunek. Spacja, żeby się zrespić. Mamy tutaj naszych sojuszników. Mamy strzałki do nich, znaczy takie wiązki mamy do nich pokazane. Więc schowam się za ścianą.
Ghost Recon to jest taki bardziej symulator, nie powiedzmy jak Blacklight czy coś innego. Tutaj wystarczą naprawdę dwa strzały, żeby zdjąć przeciwnika. Szybko zmienię jeszcze audio. O. Możemy przeskoczyć tutaj. No ogólnie naszym zadaniem jest przejmowanie punktów. Nie wiem czemu. Aha, okej, dobra. Strasznie się zacina. Nie chcę, żeby się tak zacinało. To jest niefajne. Kiedy dojdziemy do naszej zasłony, każda ma inne jakieś tam statystyki, nie są jakieś tam super inne specjalnie. O, zabiłem jednego. Nie są specjalnie jakieś tam różniące się między sobą, ale teraz o, możecie zobaczyć minus 30% recoil, plus 10% accuracy i plus 50% stability. To nam bardzo pomaga w grze. Możemy łatwiej wycelować w przeciwnika, zabić. On teraz akurat ja go nie zabiłem. Chyba. No, ale jak widzicie, parę strzałów i przeciwnik już umiera. Naprawdę to nie działa tylko w taką stronę, że my zabijemy przeciwnika. Oni też nas mogą ubić. Celowanie z broni tej pierwszej jest nawet ok. Nie podoba mi się zbytnio celowanie z drugiej, bo wygląda tak. Średnio. Ale może być. Ups. Tutaj. Możemy tutaj się... O, fuck, niepotrzebnie to zrobiłem. No ale dobra. No i oczywiście kamerka na przeciwnika. Tutaj mamy... To jest też bardzo fajna rzecz. Tactical Information. Jest pokazane, gdzie dostaliśmy po prostu, od kogo i za ile obrażeń. Bardzo super sprawa, gra jest naprawdę dopracowana. Ścina mi się trochę, ale to przez Frapsa. Nie chcę, żeby tego było widać na filmiku, ale jeżeli będzie, to bardzo przepraszam od razu za to. Przybliżę sobie trochę mikrofon. No i idziemy dalej zabijać i bronić punktów. A my już widzimy jednego ziomka. Najprawdopodobniej jest to snajper. Dlatego tam tak kampi. Mam tutaj ten jakiś termo coś tam.
A, tam leży jakiegoś kolesia. Dobre. Nawet to fajnie wygląda. Ups. Ktoś teraz mnie pali. Nie fajnie, nie fajnie. Wow. Zdążyłem go zabić. Po prawej nam wyskakuje, kogo zabiliśmy. Okej, nie muszę przeładowywać. Oj, zagapiłem się na tamtego ziomka. Tutaj wyleciał też jakiś z tarczą. Nie wiem dokładnie, co ta tarcza mu daje, ale na pewno coś tak. Na pewno coś mu daje. Nie mam żadnych granatów kupionych. Granaty kupujemy w tej grze, co jest takie dla mnie dziwne, no bo na przykład bronie kupujemy na zawsze, na stałe. Amunicji do nich nie musimy chyba kupować. Tak samo jest z hełmami. O, podczołgam się tutaj. Zupełnie bez sensu, ale dobra. Dostał w nogę. Granaty kupujemy na sztuki. Powiedzmy, kupimy sobie 5 granatów, to 5 w czasie rozgrywki użyjemy, no. Jest to dziwne rozwiązanie. Ale jest też coś takiego jak luty po prostu z przeciwników, które możemy dostać. I takie granaty to wystarczy zabić paru przeciwników i sobie po prostu zabrać. Ups. No, zaciąłem się troszkę. F. Nie mogę tego aktywować. Kapiszcza. Chodź, wyjdziemy szybko, leć do przeszkody następnej. What am I doing? Okej, zabiłem go. Kurczę, strasznie nie chcę, żeby się to przecinało, bo to będzie naprawdę widać, ale nic z tym nie mogę zrobić. Naprawdę gra już jest na low. Okej, zbierzmy sobie loot z niego. Co dostaniemy? Nie mam zielonego pojęcia, co dostaliśmy. Ale pewnie coś. M, maximize, M, minimize. Możemy sobie mapkę. Spoko też opcją jest ustawianie sobie częstotliwości, z jakiej strzelamy z broni, czyli M, auto.
Reload. Marnuję amunicję, ale trudno. Semi, czy musimy klikać po prostu myszką? To jest dobre na snajperkę, na takie typu tego rzeczy. Aha, to jest taki termo... Coś tam. Dobra. No i na niektórych broniach też burst, czyli że co 3. Znaczy, że strzela takimi seriami po 3. Kucnij. No, załatwił mnie. Nie fajnie. Ja może przygłośnię troszkę. Nie wiem, co tam wyłączyłem, ale... Dobra, audio. Już tam efekty strzelania, bo to naprawdę bardzo słychać. Fajnie. Pójdziemy inną drogą. Myślę, że tutaj snajperzy będą mieli fajniej. Zdecydowanie lepiej. To jest taka otwarta przestrzeń, że dla snajpera jest akurat. O, tam kogoś było. No już go skasowali. Przejmujemy punkt, tak jak widać. Capturing. Ups. Shit. Mamy pokazane, ile mu zabraliśmy. Znaczy, ile mu zostało życia. Dostałem w głowę. Jakbym nie dostał w głowę, to bym nie umarł. Głupi głupek. Przejrzę ten materiał cały i zobaczę, czym się będzie zacinało. Aż tak, żeby nie dało się oglądać. No, to już było niefajne. Że on przyszedł tutaj do tej... Ta tarcza jest jakaś taka głupia, że w ogóle mu się nie da zebrać ani trochę obrażeń. Patrzę sobie kogoś pod naszą Tomi. Happy. Daj. Ile HP koleś? Yes, round one victory. Te rundy nie trwają jakoś specjalnie długo.
Wysil się, komputerze. Szybciej chodź tą grą. Okej, moje statystyki. 3 razy zabiliśmy, 5 razy umarliśmy. Tutaj dwie asysty, dwie obrony punktu, czyli jeżeli zabiliśmy kogoś przy tym punkcie, to się liczy jako defense, czyli obrona. Zagram jeszcze jedną rundę, jak będzie się tak dalej cięło, to nie będę tego dalej ciągnął, bo myślę, że to nie będzie mieć sensu po prostu. Aha, więc teraz przeciwnicy bronią punktów, a my je musimy przejąć. Okej. Czyli to jest jakaś tam zamiana ról, żeby nie było jednej jakby tej. Żeby jedni nie mieli bardziej uprzywilejowanej pozycji niż inni. To mądrze powiedziałem. Up. Nie lubię tego. Nie lubię. Jakiś głupi koleś tam stoi i pali wszystko. What? Ktoś go zdjął, bo ja dostałem asystę. A tam co? Naprawdę. Dostałem w głowę. To jest też czasami to, że się ukryjemy za daną przeszkodą, to wcale nie znaczy, że... Aha, dobra. Wcale nie znaczy, że będziemy sobie mogli... Znaczy, to wcale nie znaczy, że nie jesteśmy z niej... Znaczy, widoczni nie jesteśmy tak jakby całkowicie. Czemu mam pistolet? I znowu mnie zabili. Beznadzieja. Dostałem w kolano. Arrow in the knee. What? Tutaj nikt nie chodzi, okej. Kucnij. Jezus, ale lagi. Potworne. Nie wiem, czy ta gra jest tak naprawdę wymagająca.
No nie, nie, nie. Już było beznadziejne z mojej strony. Lame. Powolić. Jeszcze zobaczę, czy coś się da z tym zrobić, no ale kurde. Aha, możemy też... A to chyba mówiłem, dobra, nieważne. Low jest przecież, kolesie. Nie wiem, co teraz zrobiłem. Może się polepszą FPS. Dobra, sorry, bo mi mama wbiła do pokoju. Dym. Tak nie wiem zbytnio, skąd on do mnie strzelał. Bo go nie widzę w ogóle. Czas się kończy, a my nic jeszcze... Zaraz tutaj sprawdzę. Kogoś tam palę. Jest dobrze. Tam stoi. Już zobaczę. Nope. Tam. Jeszcze widzę. Jest! Headshot. A, asysta. Kurde. Oh. Capturing. Dostaliśmy dodatkowy czas. W pewnych sytuacjach się go dostaje, nie wiem w jakich. Zaraz ktoś nam... No i bardzo często ludzie robią tyły, plecy, jak to lubi to sobie to nazywać. Ale bardzo często. No już mamy wyłączone przejmowanie punktu, czyli ktoś sobie... Nie mam zielonego pojęcia, co on właśnie zrobił. Wjechał na mnie. Aha, czyli on mnie po prostu przewrócił. Okej, to też jest jakiś fajny bajer, że nie zabił mnie, ale mnie przewrócił i to mnie strasznie skołowało. Okej. Tego nie wiedziałem. Time to respawn. Naprawdę nie chcę, żeby mi się ta gra tak zacinała, ale już nie wiem, co mam z tym zrobić. Jeżeli ten materiał wypadnie aż tak tragicznie, to po prostu spróbuję go nagrać jakimś innym programem. A tutaj sobie zagramy w pozycji takiego ala snajpera, chociaż mógłbym sobie na tą planszę wziąć snajpera, to zrobiłem błąd. No. Moja mikrofalówka się jeszcze do końca nie naładowała, więc nie mogę go spalić z tamtej odległości.
Bardzo tutaj dobrze się ziomki kamuflują. To jest pewne. Sprint tu nam się chyba nie kończy. Dep. Ale to było lamerskie. Możemy biegać w nieskończoność. Kurde no. Dostałem w serce. Puf. Tam, gdzie jest czaszka, to był nasz bodajże ostatni taki hit, który dostaliśmy, taki śmiertelny. O. Pistol. No, kryt dostałeś, man. Umrzyj? Daj. Zabiłem go. Niemożliwe. Za to spadły mi tak FPS-y. Spadek FPS-ów wyczuwam. Nie umiem naśladować tego głosu. Ten głos mistrza Jody. Zielonego stworka ze Star Warsów. No, rozgrywko, kończ się. Chcę już zakończyć tą żenadę. Nieźle. Nie wiem, jak tutaj sprawdzić level kolesia, ale jak tak patrzę, to jeden ma 8-3 z przeciwnej drużyny, drugi 8-2. A potem to już tak troszkę gorzej. Ja mam 2-6. Brawo, Mikołaj. Rządzisz. Dobra, przejmiemy jeszcze tylko punkt A i to wygramy. Co będzie naprawdę dobre. Usmażę was mikrofalówką. Nope, nikogo tam nie ma. Daj. Czemu on wie, kiedy wychodzę? Czy to jest snajper i ma ten radar, czy what? Bo to jest słabe. Ach, tutaj sobie możemy sobie możemy obrócić mapkę. Dobra, przejmijmy ten punkt.
Mikrofala man. Microwave man. O, tam stał. Tam. Ba, powalił mnie. Stań! Zacznijmy przejmować punkt. Dammit. No kurde. Wiecie, zostało 18 HP. Bez jaj. Runda druga przegrana. Słabo. Challenge complete. Getting started. Started. Dobra, okej, myślę, że to już zakończę materiał z gry Ghost Recon Online. Jest to bardzo fajna gra. Naprawdę nie ścina się tak, jak to wygląda u mnie. Ma bardzo ładną grafikę. Jest świetna, jest bardzo ciężka. Nie można po prostu sobie polecieć na żywioł i próbować kogoś zestrzelić, bo to po prostu nie wypali. Tutaj trzeba siedzieć i kampić za tą swoją, no za czym się po prostu skryjemy, za murkiem, ścianą i jak wyczekamy te pół godziny, no bez przesady, jak poczekamy te parę minut, wreszcie się nadarzy okazja, to kogoś tam zabijemy. Albo można lamić jak ja, to też jest ok. Nie, nie jest. Ok, więc mówił dla Was Mikołaj, to był materiał z gry Ghost Recon Online. Jeżeli filmik Wam się spodobał, to dodajcie go do ulubionych, polubcie, tam skomentujcie. Ok, dzięki za obejrzenie, cześć.